I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z Assassin's Creed Black Flag. Wracamy sobie do gry. Oczywiście lecimy z leconka, bo chcę jak najwięcej ich zrobić, jakby dostać w końcu jedną rzecz, czyli te dodatkowe chyba pistolety albo miecze. Jedną z tych rzeczy się odblokowuje za to, z drugiej ze zlecenia morskie. Z morskimi musimy poczekać, bo kurde, jak wiecie, nie jesteśmy tacy silni, żeby to zrobić od razu. Mamy znowu kogoś zabić. Jak zwykle.
The very produce you've been charged to gather. Damn you, brute! No disrespect, sir. By God, I'll sweeten you, boy. I'll sweeten you good and proper.
Please, sir, I meant nothing by it.
Cast your eyes off me, car. I'll not be stared at by the likes of you.
God keep you, sir.
What shall we do with you lot, eh? What indeed?
Begging your pardon. Got him sighted!
No kurde, co on o tych workach robi? Ja nie wiem.
He's sure to tire. Hey, where do you think you're going?
Pięknie. Kolejne zlecenie wykonane. Dobra, ja bym jeszcze zrobił to tutaj na szybko. Jak jesteśmy tak blisko. Pieniądze się zawsze przydadzą, a i tak zanim my ulepszymy całą łajbę i kawkę na fulla, to tyle pieniędzy nam zejdzie. Przy okazji tutaj jest jakaś skrzyneczka blisko.
You! Stop! Interloper! Raise the alarm!
Raise the alarm! Już tam nie ma, więc... I don't care.
<laughs> To też jest bliziutko. Jest po drugiej stronie tutaj. W tej lokacji są trzy skrzynie dla nas, a my ich nie wzięliśmy wcześniej. To musimy je teraz tak sobie pozbierać.
Stop. Aye, oh no, you don't come back.
Dobra, pięknie tutaj wyeliminujemy tych wszystkich przeciwników. Eliminacja, kremacja. Dobra, panie, kolejny plusiczek. Lecimy dalej. Brama jest otwarta. No teraz tak naprawdę tutaj nikt nie mieszka, więc nie wiem, po co ci strażnicy tu jeszcze są. A to jest z drugiej strony, tak? To czekajcie. Zabierzmy jeszcze tamtą skrzynię i wtedy. Pięknie. Wszystkie skrzynki w całej tej dzielnicy mamy zabrane. Jeszcze wraz z tą, co tutaj stoi. I co? Misję? Misja by się przydała zrobić jedna z tamtych. Możemy się nawet tepnąć, wam powiem. I tak latamy, więc nie ma co. Dobra, cyk, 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 cyk. To jest tutaj, więc skoczymy sobie tutaj. Szybsze niż przebiegnięcie. A trzeba też, wiecie, podkręcić tempo, nie? Żeby nie było, że ja to rok będę robił. Nie chcę was zanudzić na śmierć.
Break a leg, then it won't keep. Is that some sort of training exercise?
Come back, you codpiece! The bastard's running! Give it up! He slithered away back in his...
No i dobrze, tak powinno zostać. O, byliśmy tam, więc szkoda.
You end up
Bez unikania walki to pewnie znowu trzeba wejść tam tyłem. W tak wiele teraz tytułów gram, takich większych, że o kurde, żeby się nie zgubić w tych wszystkich grach, to jest naprawdę ciężka sprawa, nie? Asasyna się nie, myślę, że nie da się zgubić, ale po prostu Asasyna tak uwielbiam grać, że nieważne kiedy ja wejdę tutaj, zawsze będę wiedział, co robię. W Yakuzie trochę się można pogubić, bo to jest gra w ogóle innego uniwersum, w takich gier nigdy nie siedziałem w takich tytułach.
I've heard it said our commander calls Captain Woodes Rogers a friend as well.
The man who rescued Selkirk? That Captain Rogers?
Aye, a sailor to his bones. And he's a hard man, he is. Earned a large scar down his left cheek after taking a pellet to the face. Lodged in his palate for a couple of days.
You!
No i nie udało mi się. Nie uniknąłem walki, niestety. Niestety. Zrąbałem. No ale to nic, tego nie miałem w planach. Tak naprawdę. A to, że co się stało, to już nie moja wina chyba, nie? <laughs> Nie no, moja wina, moja wina. Mogę to zrobić lepiej, bezpieczniej. No tu 6 sekretów, a ja żadnego sekretu jeszcze nie odkryłem. Czym są sekrety? A czy to są szanty? Cholera wie. Tego mamy po prostu zabić. Nie ma sprawy. Mówcie mi tylko kogo i za ile i to jest jedyne, co jest ważne. Wow, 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 a to aż tam, więc musimy się tepnąć tu. Tepamy się na brzeg i lecimy na tą drugą część wyspy. O kurde, to jest jeszcze ten teren zajęty przez nich.
Czy tam nie było kiedyś więzienie z drugiej strony? Nie, myślałem. A może jest więzienie gdzieś tam? Ja strzelam, że to jest... Dalej jesteśmy w Kingston. Ale jak mniemam, to tutaj gdzieś jest więzienie.
Act like a lady and open this bloody door now. You've taken this all wrong. Do you hear me? You're over. Who's this? My skin. Run!
Sędzia, jesteś martwy.
I have to get back to Mum's.
I've got a clear shot. He's dead in his sights.
You're insane. Stop it.
He's trying to give us the slip.
No, dziękuję cywilom. Cywile mi pomogli tak naprawdę. Dobra, tam jest jeden czubek. Trzeba będzie zaraz iść do innych miast, żeby zrobić tę misję. Ja mówię, ja bym chciał się na tym skupić. A, to jest niżej. Nie, myślałem, jest tu więzienie, zobaczcie, jest tu. Ja pamiętam, kiedyś grałem w Asasyna. To wiecie, coś tam pamiętać muszę, nie? Czekajcie sekundkę. I wracam do świata pięknego. Tak, muszę spisać, bo nie mam tego samochodu mojego. Już gdyż mi się popsuł. No i po prostu musiałem sobie załatwić, jak dojechać do pracy, nie? Wiadomo, jak to się mówi. Zawsze można jechać autobusem. Ale ja jestem trochę taki już przyzwyczajony do tego samochodu, że wolę ten samochód. No wiem, jestem leniwy, nie? Ja jestem trochę introwertycznym człowiekiem, raczej introwertykiem. I po prostu nie lubię za dużo ludzi. Tak zbytnio. W sensie uwielbiam ludzi, jako ludzi. Z jednej strony, z drugiej strony też wyładowuję się po prostu.
Stop! Stop now! Get back here, you deaf idiot!
Where do you think you're going? I think not. Get back here now. Get back here, you deaf idiot! Nah, it's not important.
Oh, here's a wee hiding spot.
Huh?
Stop there! Come back here and face us like a man. Aye.
Intruder! I need some help here!
Poczekajcie sekundkę, bo ja tak cały czas ten telefon patrzę, czy na pewno wszystko ok. Na razie ok, nic nie muszę pisać. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy to. To więzienie już. Ty tam, kolego, sobie śpi. Ja sobie chcę opierdzielić całe więzienie. O, duże jest to więzienie. Co są to jakieś punkciki? Jest tutaj i jest tutaj. No dobra, ogarniemy, ogarniemy. Udało mi się złapać.
Not that foul baked cassava mash again. Halt! Let's have a word, chum.
Pięknie. Muszę tu wejść na górę, bo inaczej się nie da. Pięknie. Jeszcze tutaj i możemy stąd... O, jeszcze tutaj. O, jeszcze tutaj. Kurde, tych manuskryptów jest dużo. O kurde.
Halt!
Nagle się panowie pojawili.
Grenade coming at you!
Dobra, pięknie udało nam się. Trochę dźwięki się popsuły, ale udało nam się to zrobić. Tak już jest tu głośno, więc <laughs> lecimy po kolejny, na stateczek. Na łódeczkę.
Stop. Stop now. I'm enjoying it.
I just have to pull the trigger.
Ha! You won't take us that way.
Running down like a dog!
Ah! Hurry! I seen him just here. Ah, is he gone?
Wysadzą się. Pięknie. Mamy jeszcze jeden punkcik i lecimy dalej. I lecimy tam. Tak, żeby już tutaj nie wracać po prostu specjalnie, wiecie. O Jezu. Myślę o was bardzo dobrze. Nie chcę, żebyście tutaj wracali ze mną kiedykolwiek. A czy na tą część wyspy po prostu, bo wiadomo, misja będzie pewnie z tym powiązana. Pamiętam, że była jedna.
Nie ma. Tu żadnych zwierząt nie ma. Tutaj nie ma żadnych humbaków, są zające, króliczki. Tam jeszcze jedna skrzynka została na górze.
You're not wanted here.
Clear shot.
No i pięknie, cieszy mnie to. Zostały nam jakieś zabójstwa? Nie. Mamy także tutaj misję. Misję Templariuszy. To mnie ciekawi, wiecie? Zróbmy może te łowy. Tak, skupimy się na łowach i na tych misjach Templariuszy, żeby też nie było aż tak nudno, że tylko lecę zabójstwa robię. Zobaczymy, jaka jest fabuła tutaj w Kingston. Chodzi też mi o klucze Templariuszy, żeby zostać też jakąś rzecz. A przy okazji można te skrzynki brać. Ale odleciał kolega. Zobaczmy, cóż to za misja.
What do you want, Englishman?
Edward Kenway. I'm here to warn you of danger. And I'm Welsh.
You all look the same to me. Why should I need your warning? My life is all danger.
I may have brought it on you.
Ale głos ma świetny, nie? Świetny głos.
This means you owe me. As it happens, I could use a man to help free some of my friends.
Slaves, you mean?
Brothers, warriors, the hope of the Maroon.
Doesn't sound like my business, mate.
All I need is for you to mingle with your countrymen. Listen to hints for where my friends are held.
Fine. I'll see what I can do.
Nie ma sprawy. Podsłuchiwanie to jest moja najgorsza rola w tej grze. I ogólnie w grach. Ale zrobię to.
You can come with me or pull the post. Your choice.
Aha, se koleżanki wezmę. Czekajcie.
Are you pickled with drink? Ease off, man. What an odd. Are you looking for me?
Chodźcie koleżanki, podsłuchamy tutaj.
Me. Without pay. For drunkenness.
Alleged drunkenness.
All I had to do was escort the man north. No. South. No. North, definitely north.
Towards the warehouse.
Right, the warehouse. In any case, he's a slave. He's in Bilbo's. Not like he's going to get away. <laughs>
Enterprise is much more reliable.
Let's have another round. Think this through.
Are you buying? I just lost me job.
So when the captain
Coming, darling.
Nadążajcie za mną, koleżanki, ale ty szybko idziesz. Chodźcie szybko, chodźcie, chodźcie. Przydacie mi się.
They're holding the cur nearby.
Whatever for?
I don't know. To make an example of, or some such.
Well, what did he do?
Does he need to do anything? Sometimes examples just have to be made.
Hey, now isn't that just the truth?
You know, we've a physician just set up practice in the next door house.
Czy coś jeszcze powiecie ciekawego?
Still have several days to get her Bristol. The last storm did a lot of damage in the rigging, but she will be fit on time.
I wouldn't linger here. The walls have ears, if you know what I mean.
Are we followed?
We must warn the others.
Dobra, jednego mamy, okej.
You got the information I need, mate.
No! I've heard of your kind. Assassin! Don't hurt me!
All I want to know is where this slave is. Do you know of anyone being held? Especially...
Please! Let me live! My wife and children!
Come on, then! Out with it!
Look near the windmill.
See? Was that so hard?
Z jednej strony nie powinniśmy zabijać w ogóle żadnych tam właśnie ludzi, ponieważ jednak asasyn nie powinien zabijać tylko tych, co kierują tym wszystkim, nie? Tak sobie wyobrazić to teraz, nie? Wiadomo, niektórzy są źli po prostu, bo są, ale niektórzy to są po prostu strażnicy wynajęci, jak ten ziomek, nie?
Magnifique! My kiss and
No nie zdobędę tego. No właśnie. Bo się kurde ta szanta zanim poleciała, to ja żem odleciał. Dobra, tu jest kolejna misja. My ją sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Ja tam zrobię to całe, te łowy przy okazji. Wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia do kolejnych odcineczków. Widzimy się tam w kolejnym odcinku. Cześć!